Niekiedy działania w matematyce można znacznie uprościć, korzystając z pewnych praw i zależności. Tutaj zauważmy, że w obu mnożeniach występuje ten sam czynnik. Wyłączmy tą czwórkę jako wspólny czynnik przed nawias, a do nawiasu wpiszmy to, co stało przy czwórkach. Następnie czwórkę zostawmy i dodajmy liczby z nawiasu. I zobacz, o wiele prościej jest wymnożyć 4 razy 100 niż osobno 4 razy 49 i 4 razy 51, a później to dodać. Wynik to 400.